Cześć widzowie, w dzisiejszym odcinku zagrałem w bedwars z Kefirru. Mam nadzieję, że ten odcinek polepszy wam dzień. No i miłego oglądania.
Cholera.
<laughs> Że on zrobił klacza, który praktycznie był niemożliwy.
Ile blok klacz miał?
6.
No, <laughs> to mocny zawodnik. Ja zrobiłem kiedyś 4 bloki klacza, ale tak to.
Ej, patrz jaki... Ej, bubeda nie mamy. No. <laughs> Co on robi?
Brawo. Dobra, bez beda ugramy też, tylko trzeba im zniszczyć.
Dobra.
Dobra, to ja do nich pójdę.
3, 1, 0, dobra. Ej, ja zbieram M.
Te bociki. Chodź, pomóż mi z tym bocikiem. Chodź, chodź, chodź.
Poczekaj, M, ostatni już.
Pomóż bocikiem tym.
Dobra, nie jestem. Idę.
Dobra, on jest słaby, ale ten Felka YouTube jest też słaby. Oni są w dwójkę słabi.
<laughs> O kuźwa.
Ale pomóż, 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 pomóż.
On mnie do Voida pchnął.
A few moments later.
Odpal. I może zaczniemy grać.
No ja czekam na ciebie w sumie. Dobra.
Dobra, speed bridge.
Stary, to nie jest speed bridge. <laughs>
<laughs>
Dobra, ten, zabijamy tych morskich? O, o.
3 M. To biorę jajo mosta.
Dobra, chodź, chodź, rozklepiemy ich. No jakiego jajo mosta, stary.
Jajo mosta i ten. <laughs>
Weź graj normalnie.
Żebyśmy się nie budowali. Patrz. Jajo most i invis. To jest deal.
Zniszczone. Co to jest za bocik? Co to jest za bocik w ogóle? Ja go z łapki zabiję.
Kurde, bocik, samolocik.
Ja go z łapki biję.
<laughs>
Dobra, leży. Ej, taki bocik. Jedna TNT. Dobra, patrz na to, jak są teraz rozklepywani dzieci. Dobra. O, to jest drugi. Dobra, tego się nie spodziewałem.
Nie, ja się zbloktrapowałem, nie.
Jezus Maria, stary, ja tu rozklepuję całą te, wszystkich tych, ale ty się sam sam się zabijasz, tak?
<laughs>
W tym czasie.
Tak. <laughs> Gdzie ty?
Kurde, kurde.
Na środku?
Zginąłem, stary, jakbyś nie widział. Dobra, ale ty go nie pokonasz, no chyba że malowa po mnie. Bo on jest akurat ogarnięty, ten jego kolega był głównym, ale on... Co ty, stary, zrobiłeś?
<laughs>
Jak można, stary, na shift bridge'u spaść?
Zaraz wracam.